Cześć, mam dzisiaj dla Was szybkie case study z Przemkiem, czyli maturzystą, który bał się zaległości, a matura zbliżała się wielkimi krokami. Zapytałem go wprost, co było głównym problemem, który skłonił Cię do zapisania się na korepetycje. I odpowiedź była konkretna. Brak zrozumienia materiału i brak motywacji do samodzielnej nauki. Więc pytałem go, jaki miałeś cel, który chciałeś osiągnąć. Powiedział, że zdać maturę i dostać się na wymarzone studia. Następnie spytałem go, co z naszej pomocy najbardziej przybliżyło Cię do osiągnięcia tego celu. I tu padło kilka naprawdę fajnych rzeczy. Bo po pierwsze, ciągłość robienia zadań. Samemu było łatwo się poddać, a u nas zadania robiliśmy na bieżąco. Następnie konkretne tłumaczenie działów. Żadne wykłady, tylko szybki, zrozumiały kurs wraz z omówieniem najważniejszych wzorów. Na koniec zapytałem go, czy poleciłby nasze lekcje dalej. I bardzo się ucieszyłem, jak zobaczyłem jego odpowiedź, bo powiedział, że już polecał. Jeśli ty też jesteś w miejscu, w którym brakuje ci wiedzy, motywacji, albo chcesz mieć pewność, że w końcu zrozumiesz matmę, zostaw komentarz start. Odezwiemy się do ciebie i przygotujemy swoją pierwszą, zupełnie darmową lekcję próbną, na której określimy, w jaki sposób możemy ci pomóc.